Dzień dobry, nazywam się Jacek Władysław Bartyzel, jestem prezesem Okręgu Warszawa Partii Korwin. Ze mną Leszek Burchardt i Janusz Górski, także z Okręgu Warszawa. Okręg Warszawa Partii Korwin bardzo często interweniuje w sprawach dotyczących mieszkańców Warszawy. Piszemy pisma do urzędów z interwencjami w różnych sprawach. Dzisiaj odniesiemy się do odpowiedzi, jaką dostaliśmy na wniosek o dostęp do informacji publicznej w zakresie ustawy Lex Deweloper i jej realizacji na terenie Warszawy.
Pełna nazwa tej ustawy to jest ustawa o ułatwieniach w przygotowaniu i realizacji inwestycji mieszkaniowych oraz inwestycji towarzyszących. Bardzo ważne słowo w tej nazwie jest o ułatwieniach, bo ustawa miała na celu ułatwienie tych inwestycji. Weszła w życie w sierpniu 2018 roku i dała prawo samorządom do wydawania własnych lokalnych standardów urbanistycznych. Z tego prawa skorzystał samorząd warszawski i wydał swoje bardzo rygorystyczne standardy urbanistyczne oraz różne instrukcje, na przykład do spraw negocjacji z inwestorami prywatnymi dotyczącymi spełnienia tych wymagań albo prowadzenia konsultacji społecznych. W praktyce doprowadziło to do tego, że w Warszawie przez 3,5 roku funkcjonowania tej ustawy zostało wydane jedno pozwolenie na budowę.
Podsumowując, 3,5 roku funkcjonowania ustawy o ułatwieniach w budownictwie powstało, uwaga, zero mieszkań. Zero mieszkań w Warszawie, na terenie miasta stołecznego Warszawy w oparciu o tą ustawę, która miała ułatwiać budownictwo. Wydano jedną decyzję o pozwoleniu na budowę, zaakceptowano 4 wnioski. Gratulacje dla inwestorów i dla urzędników. Zarówno inwestorzy, jak i samorząd wykonał ciężką, nikomu niepotrzebną pracę, która nie dała żadnych praktycznie efektów, za którą zapłacą obecni i przyszli mieszkańcy Warszawy.
Jak widać, ustawa o ułatwieniach w przygotowaniu i realizacji inwestycji mieszkaniowych tak naprawdę niczego nie ułatwiła. Samorządy mogą ją łatwo, skutecznie blokować i tak dzieje się właśnie w Warszawie. Wniosek: źródłem wysokich i rosnących cen mieszkań w dużej mierze jest złe prawo. Prawo, które po prostu nie ułatwia realizacji inwestycji mieszkaniowych.
Konfederacja, wolność i niepodległość.